Poznajmy się. Nazywam się Katarzyna Czerniewska. Jestem gdańszczanką z miłości. Z miłości, bo choć pochodzę z Lublina, to właśnie Gdańsk skradł moje serce i 15 lat temu wybrałam go jako swoje miejsce na ziemi. Studia magisterskie, prawo i stosunki międzynarodowe skończyłam na lubelskich uczelniach, ale to Politechnikę Gdańską wybrałam jako miejsce studiów podyplomowych MBA.
Jestem przedsiębiorcą. W 2009 roku założyłam w Gdańsku własną firmę i z sukcesem prowadzę ją do dzisiaj.
Jestem mamą czwórki dzieci, dwóch córek, Ali i Natalki, i dwóch synów, Janka i ośmiotygodniowego Piotrusia. W 2018 roku, zainspirowana przez Pawła Adamowicza, wkroczyłam w świat samorządności i dzięki głosom mieszkańców zostałam radną miasta Gdańska. Jestem dowodem na to, że kobieta może być siłą napędową zmian w naszym społeczeństwie. Każdego dnia zabiegam o to, żeby Gdańsk był nadal dla nas wszystkich najcudowniejszym miejscem na świecie.